Siemano widzowie, dzięki za to, że wbiliście mi dużo wyświetleń jak dla mnie. Gdzie to było? A dokładnie tutaj 1525 wyświetleń. To jest mój największy rekord tych wyświetleń. Nigdy tyle nie miałem. I dzięki, że też dodaliście mi więcej subskrybentów, no bo miałem 18, a nagle już 6 doszło. 24. No, a to jest to. Proszę bardzo. Wyświetlenia. Twój kanał uzyskał dotychczas 1525 wyświetleń. Dziękuję Wam. <laughs> Nie, no cieszę się. No i filmy i tak nie były takie dobre, ale będą jeszcze lepsze dla Was. Subskrybenci, ile to też szło? Dziękuję.